Cześć, tu MacGuffin. Mężczyzna zobaczył przycisk ON pod spódniczką dostawczyni pizzy i postanowił go wcisnąć. Dzisiaj pokażę Wam almanach filmowy z 2008 roku pod tytułem Tokio. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Na początku filmu poznajemy mężczyznę, który nazywa się Cook Murray. On i Morris są skrajnymi introwertykami, którzy odizolowali się od reszty świata i rzadko wychodzą z domów, jeśli w ogóle. Tworzą swój własny mały świat w swoich domach. Scena zaczyna się od Hikikomori, siedzącego na sedesie, bawiącego się rolką papieru toaletowego. Wyjaśnia nam, że spędza godziny na toalecie, a nawet śpi na niej. Nie wstydzi się swojej sytuacji, nie ma nikogo, kto by go oceniał. Zawsze zostawia drzwi łazienki otwarte, co daje mu pewności siebie i mówi nam, że tam też padają mu najlepsze pomysły. Komori ma jeden telewizor w domu, ale nigdy go nie włącza. Telewizją szybko się nudzi, więc zajmuje się organizowaniem swoich zapasów i czytaniem setek książek. Jego ulubione książki to wszystkie przygody, ale ironicznie nigdy nie odważył się opuścić swojego domu. Żyje w ten sposób przez ostatnie 10 lat, a może sobie na to pozwolić dzięki pieniądzom od swojego ojca. Co miesiąc otrzymuje od niego pieniądze, które pokrywają wszystko, od czynszu po jedzenie. Przez pierwszy rok dołączona była notatka do pieniędzy, ale przez ostatnie 10 lat przychodzi tylko gotówka. Może dać więcej. Jebać tam? Nie musi opuszczać swojego domu, bo wszystko może być dostarczone. Ma jeden telefon i używa go, aby zamówić wszystko, czego potrzebuje. Nawet nie lubi widywać ludzi. Kiedy dostaje dostawę, przyjmuje paczkę i daje pieniądze, nawet nie podnosząc głowy, żeby zobaczyć ich twarz. Zanim stał się taki, Komori miał normalne życie i normalną pracę, ale im bardziej nienawidził wszystkiego z tym związanego. Nienawidził kontaktu z ludźmi, nienawidził ruchu ulicznego i długich godzin pracy. Nienawidził też upałów i udało mu się unikać słońca dotykającego jego skóry przez ostatnie 10 lat. Lubi natomiast oglądać światło słoneczne. Jedną z jego ulubionych czynności jest właśnie oglądanie słońca, które wpada przez jego okno, aż znika. Mierzy czas, ale wydaje się to dość zbędne, gdy wszystkie dni i noce ze sobą się zlewają. I odlicza sekundy zegarkiem na ścianie, aby upłynął czas, po czym idzie na toaletę spać. Mówi nam, że ma najlepszy sen na niej, więc przez lata nie korzystał ze swojego łóżka. Około roku później widzimy, że jego życie nie zmieniło się ani trochę. Jego rutyny są takie same, w tym czas na pizzę i zawsze zamawia pizzę w soboty, a następnie zachowuje pudełka i układa je idealnie, tworząc mur. Tego dnia była sobota i dzwonek do drzwi rozbrzmiał. Kiedy otworzył drzwi, usłyszał kobiecy głos. Dostawcą dzisiaj jest kobieta, co jest dosyć nietypowe. On bierze pizzę, nie patrząc na nią, ale gdy podaje pieniądze, przypadkowo spogląda na jej uda. Hikikomori patrzy w górę po raz pierwszy od 11 lat. Jednak w tym momencie następuje niewielkie trzęsienie ziemi, powodując wstrząs w jego domu.
Trzęsienie ziemi ustaje po kilku sekundach. Dostawczyni pizzy jednak mdleje i wpada do jego domu. Jest tym zszokowany i nie wie, co zrobić. Próbuje z nią porozmawiać, ale ona nie reaguje. Stara się różnych metod, próbując obudzić ją, jak na przykład opryskiwanie jej wodą, ale to też nie działa. Zostawia ją na kilka minut, decydując się ją po prostu ignorować. Ale nie czuje się bezpiecznie, więc postanawia ją ostatni raz obudzić. Podchodzi bliżej i zauważa tatuaże na jej ramionach. Były one jak przyciski o różnych funkcjach, takich jak miłość, strach, smutek, histeria i ból głowy. Komori dostrzega tatuaż z przyciskiem zasilania na jej udzie. Waha się, jednak wciska go, a dziewczyna natychmiast się budzi. Pyta go, czy nacisnął przycisk zasilania, a on odpowiada tak. Dziewczyna milczy przez kilka sekund, zanim chwali jego wieżę z pudełek na pizzę. Wskazuje również, że jedno z tych pudełek zostało źle poukładane, a on natychmiast to naprawia. Dziewczyna rozgląda się po jego domu, jest pod wrażeniem. Później jednak wącha swój kask i mówi, że jest obrzydliwy, po czym wraca na swój rower i odjeżdża. W ciągu kolejnych kilku dni zaczęło go to bardziej interesować. Nie mógł przestać myśleć o dziewczynie. Był oczarowany nią, a wszystkie jego myśli krążyły wokół niej. Jego rutyny zostały zakłócone. Nie mógł jeść, spać, nawet na toalecie. Czas był zakłócony. W deszczowy dzień postanawia porozmawiać z nią i po raz pierwszy zamawia pizzę przed sobotą. Kilka minut później słyszy, że ktoś jest przy drzwiach. Otwiera je, ale dostawcą jest starszy mężczyzna. Dostawca przekazuje pizzę i wchodzi do środka, by uciec przed deszczem. Następnie używa telefonu Mori, aby zadzwonić do pracownika, który również zdecydował się zrezygnować w trakcie pracy. Facet sprzecza się z pracownikiem, ale bez skutku. Zaczyna się nerwowo przyglądać temu facetowi i podaje mu szklankę wody, aby go uspokoić. Następnie pyta go, czy tego dnia dostawczyni pizzy miała dzień wolny. Facet informuje go niestety, że dziewczyna zrezygnowała kilka dni temu i powiedziała, że również nigdy nie opuści swojego domu i nie widział jej od tego czasu, gdy facet został najpierw zaatakowany i że nikt nie chce pracować. Wszyscy są uzależnieni od technologii, stracili kontakt z ludźmi. Kiedy facet wychodzi, Komori pyta go o miejsce zamieszkania dziewczyny, a facet mówi, że to ogólny obszar. Tamtej nocy mógł więcej. Komori rozważa, co powinien zrobić i wie, że jedynym sposobem, aby ją zobaczyć, jest ją odnaleźć. Jest on jednak introwertykiem, który nie może opuścić swojego domu. Technicznie rzecz biorąc, jest trochę uwięziony. Po kolejnej bezsennej nocy decyduje się opuścić dom na jeden dzień, aby zobaczyć dziewczynę. Wyjmuje swoje nieużywane buty, które stały się gniazdem pająka. Zdmuchuje kurz i zakłada je. Następnie otwiera w pełni swoje drzwi frontowe. Wygląda na zewnątrz, dając sobie trochę motywacji, ale nagle ogarnia go strach i nie może zmusić się, aby wyjść. Tak stoi w drzwiach przez resztę dnia, niezdolny do ruszenia się. Spędza noc przy drzwiach, zastanawiając się, co robić i kiedy.
Nadchodzi następny poranek. Jego potrzeba dziewczyny staje się znacznie silniejsza niż strach przed wyjściem na zewnątrz. W końcu udaje się mu postawić pierwszy krok i opuścić swój dom. Słońce było oślepiające dla Komori, ale świeże powietrze było świetne. Mógł teraz więcej. Oblicza, którą stronę ma się udać i zastanawia się, którą metodę transportu powinien wybrać. Postanawia wziąć pociąg i zaczyna iść, ale gdy przypomina sobie, ile osób może być w nim, decyduje się zrezygnować i obraca się, aby wziąć autobus, ale to go też trochę przeraża. Wówczas wraca z powrotem przed swoje drzwi, kiedy przypomina sobie, że tak naprawdę ma rower schowany z tyłu. Wtedy idzie i bierze swój rower, ale nie działa, ponieważ jest całkowicie zardzewiały i porośnięty roślinami. Bez wyboru decyduje się iść pieszo, a potem zaczyna biec. Przechodzi przez swoją dzielnicę i zauważa, że tam nie ma nikogo innego. Jest cicho i nie ma ruchu ulicznego. Następnie dociera do głównej drogi, ale tam również nie ma nikogo. Wszystko jest puste. I tutaj zdaje sobie sprawę, że to, czego się najbardziej obawiał, tak naprawdę nie istniało. Chodzi o to, co stało się z wszystkimi ludźmi, o których myślał. Tutaj widzi samochody stare i zardzewiałe, z roślinami rosnącymi na nich, ponieważ nie były używane od lat. Mógł znaleźć coś więcej niż jedyną rzecz, która się porusza, czyli robota niosącego pizzę. Robot obraca się i uśmiecha, zanim kontynuuje swoją podróż. I oto Komori zdaje sobie sprawę, że wszyscy stali się jak on w tej rzeczywistości. Technologia stała się tak zaawansowana, że ludzie nie są już potrzebni do funkcjonowania świata. Kontakt międzyludzki został również zastąpiony technologią. Ludzie stali się zwierzętami domowymi i nie odważą się opuszczać swoich wygodnych domów. Są tacy, co jeszcze błąkają się po okolicy, jak dostawca pizzy, ale większość ludzi staje się zadowolona i poddaje się. Roboty przejęły wszystkie prace i żywią oraz zabawiają ludzi. Komori dociera do dzielnicy dziewczyny, dostawczyni, i zaczyna zaglądać przez okna, szukając jej, podczas gdy przechadza się po okolicy. Zauważa, jak ludzie spędzają swoje życie. Niektórzy z nich są dokładnie jak on, prowadzą życie według sztywnego planu i trzymają wszystko idealnie. Ale widzi też ludzi, którzy są nowi i wciąż próbują znaleźć rozrywkę przez telewizję. Następnie widzi kobietę, która żyła odizolowana przez ostatnie 5 lat i widzi, że nie ma w jej oczach ani radości, ani smutku, a wszystko w jej życiu jest po prostu takie nudne. I to był dobry wgląd w życie, które za kilka lat będzie prowadził, co go trochę przeraża. Następnie kontynuuje drogę i widzi dostawczynię pizzy dodającą sobie kolejny tatuaż na ramieniu. Mówi jej cześć, ale ona natychmiast zamyka okno, gdy go zauważa. Następnie pędzi do jej drzwi i uderza, aby je otworzyła, ale ona nie odpowiada. Nagle zaczyna się kolejne trzęsienie ziemi i tym razem jest znacznie silniejsze. Na tyle, że przeraża wszystkich ludzi mieszkających w okolicy. I wszyscy wychodzą ze swoich domów. Komori woła dziewczynę, ale ona wciąż nie opuszcza swojego domu. A trzęsienie ziemi trwa. Wszyscy są w panice. Ludzie uciekają z budynków, obawiając się, że runą. I zaczynają spadać przedmioty z nieba, a rower ledwo Nie trafia kogoś. Nagle trzęsienie ziemi ustaje i wszyscy wracają do swoich domów. Ulica czyszczy się w kilka sekund i znów robi się cicho. Wraca do miejsca, gdzie usłyszał dziewczynę, gdy stała za nim, nosząc swój kask i po tym, jak widzi, że jest w porządku, również zaczyna wracać do swojego domu. On jednak pędzi za nią, chwyta ją za ramię i błaga, by nie wracała, wyjaśniając jej, że nigdy nie wyjdzie, jeśli zdecyduje się wejść. Ale ona odpiera go i zaczyna wchodzić do środka. Jednakże gdy właśnie wchodzi do swojego domu, on znów ją chwyta. Tym razem naciska przycisk miłości i oboje szybko spoglądają sobie w oczy, podczas gdy wieje w nich silny wiatr. Zaczyna się kolejne trzęsienie ziemi, a film kończy się. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.